Cześć, witajcie serdecznie. Canon wypuścił właśnie nowy obiektyw RF 10-20 mm f4L IS STM. Tak, to pierwszy obiektyw serii L z silnikiem STM. Z polem widzenia 130 stopni to najszerszy szerokokątny zoom, jeśli zignorujemy te zoomy z fisheye'em. W stosunku do swojego poprzednika na bagnecie IF obiektyw ten zaczyna się 1 mm szerzej, od 10 zamiast 11 mm, ale kończy się aż 4 mm wcześniej, bo na 20 zamiast 24 mm. Dzięki temu zabiegowi, a także bezlusterkowemu bagnetowi, inżynierom Canona udało się o połowę obniżyć wagę do prawie 600 gram. No i znacząco zmniejszyli też jego gabaryty. No i mamy całkiem kompaktową konstrukcję. Bardzo ciekawą nowością jest usprawniony system stabilizacji w trybie filmowym, który ma niwelować galaretowatą taką stabilizację narożników, która dość mocno daje się we znaki we wszystkich szerokokątnych obiektywach Canona z właśnie mocowaniem RF. Pierwsze testy faktycznie pokazują postęp, ale musimy jeszcze chwilę poczekać na dokładną analizę tej stabilizacji. Nowy obiektyw oprócz standardowego dla systemu RF dodatkowego pierścienia kontrolnego otrzymał dodatkowy programowalny przycisk funkcyjny. No i Canon umożliwił też montowanie z tyłu filtrów żelatynowych, no bo z przodu mamy taką kolistą soczewkę. Znana też jest już polska cena 12 699 zł na stronie Canona, czyli podobna do poprzednika z bagnetem IF, a nawet niżej, jeżeli weźmiemy tylko pod uwagę oficjalny sklep Canona. W pudełku oprócz obiektywu znajdziemy standardowe dla serii L wyposażenie, pokrowiec i dwa dekielki. Jestem ciekaw, co o nim sądzicie, zwłaszcza jeżeli posiadacie wersję IF. Brak tych 24 mm moim zdaniem sprawia, że ten obiektyw jest dużo mniej uniwersalny, aczkolwiek na pewno mniejsze gabaryty i te dodatkowe milimetry z przodu, 1 <laughs> mm dokładnie, no myślę, że kompensują ten mankament z nawiązką. Ja sam osobiście uwielbiam obiektyw 15-35 mm i nie pamiętam, bym kiedyś pomyślał, że potrzebuję szerszego kąta, chociaż w ekstremalnych sytuacjach i dla ciekawszego efektu posiłkuję się już dosyć archaicznym fisheye'em IF od Sigmy. No jestem bardzo ciekaw, czy sięgniecie po ten nowy obiektyw i w jakim celu będziecie go używać. Myślę, że szczególnie <laughs> się przydać może w takich zdjęciach architektury. Na pewno pomoże on hotelarzom, będą mieli jeszcze większe baseny na swoich zdjęciach, no i pokoje hotelowe będą się wydawać jeszcze bardziej przestronne. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie zastosowania dla tego typu obiektywów. Plotki głoszą, że jeszcze w tym roku poznamy kolejne nowe obiektywy od Canona. Być może wreszcie zobaczymy 35 mm 1.2L, ale są też tacy, którzy przewidują, że to będą właściwie kolejne obiektywy pod format APS-C. No i też niektórzy wieszczą, że zobaczymy w końcu obiektywy od producentów niezależnych. Także postaram się informować na bieżąco. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.